Jak szybko zdobyć Witch Roach w nowym update'cie w Sonic Speed Simulator? Cześć, witajcie, moi drodzy, ja jestem Jeremi, słuchajcie, i mamy bardzo potężny update, słuchajcie, z nową Witch Roach. To jest, słuchajcie, wygląda przekozacko i mamy, słuchajcie, w ogóle masę nowych rzeczy, słuchajcie, właśnie w Sonic Speed Simulator z okazji, słuchajcie, też Halloween. W każdym razie, moi drodzy, pamiętajcie, by koniecznie zostawić łapę w górę, suba z dzwonkiem, napiszcie, słuchajcie, koniecznie w komentarzu, słuchajcie, jakieś mity dotyczące, słuchajcie, tego update'u, słuchajcie, jakieś sekrety, mity, coś co znajdziecie, słuchajcie, co sprawdzimy w kolejnym filmie, ale naprawdę, moi drodzy, przekozacka sprawa, słuchajcie, mamy piękną Witch Roach, moi drodzy, i mamy masę nowych rzeczy, słuchajcie, i wszystko wam pokażę i, słuchajcie, pokażę wam też, jak najszybciej zdobyć, słuchajcie, tą Witch Roach, bo jest, słuchajcie, bardzo fajny sposób. W każdym razie, moi drodzy, pamiętajcie, by koniecznie właśnie obejrzeć do końca i koniecznie, słuchajcie, wpaść na Instagrama, Discorda i grupę w Robloxie, słuchajcie, Jeremi Gang i, moi drodzy, Instagrama Jeremi to ja zero dwa, słuchajcie, gdzie jest wszystko ogólnie, no i, moi drodzy, wszystkie linki w opisie, ale, moi drodzy, zanim przejdziemy do nowego update'u, słuchajcie, zobaczmy klasycznie, czy coś, słuchajcie, zmieniło się w jaskini Golden Sonica, moi drodzy, czyli właśnie w miejscu, gdzie, moi drodzy, zawsze zaglądamy po update'cie, bo, słuchajcie, jestem po prostu strasznie ciekaw, czy coś się zmieniło, czy nie, moi drodzy, bo może wreszcie, słuchajcie, dadzą tego Super Sonica, więc, słuchajcie, pójdźmy sobie teraz tutaj i uwaga, i mamy dalej, okej, moi drodzy, mamy dalej Golden Sonica, zobaczcie, dalej mamy, słuchajcie, jakby dalej on ma tego króliczka na sobie, w sumie nie wiem, czemu tam jest ten króliczek cały czas, słuchajcie, ale cały czas on sobie tam jest, słuchajcie, w każdym razie, no tutaj nic nowego nie ma, moi drodzy. W każdym razie, moi drodzy, przejdźmy do nowego update, słuchajcie, ale jeszcze tylko zanim przejdziemy do tego nowego update'u, to, słuchajcie, pójdźmy sobie tylko na Pumpkin Hill i zobaczmy, słuchajcie, czy coś się zmieniło w Pumpkin Hillu, moi drodzy, więc pójdźmy sobie na Pumpkin Hill, o tutaj, zobaczcie, i słuchajcie, okaże się, czy coś się zmieniło, słuchajcie, na samym Pumpkin Hillu, słuchajcie, a nie jeszcze, moi drodzy, w nowym update'cie, więc uwaga, mamy, moi drodzy, Pumpkin Hill, o zobaczcie, nie ma dyni, ej, patrzcie, moi drodzy, na Pumpkin Hillu nie ma dyni, zobaczcie, nie mamy też, zobaczcie, nie mamy też banerów z Witch Roach, zobaczcie, nie ma już banerów, ej, zobaczcie, tu były banery z Witch Roach i zobaczcie, że już ich nie ma, moi drodzy. Pójdźmy sobie w takim razie tej nowej części i zobaczmy, moi drodzy, jak ona wygląda. Wow, okej, moi drodzy, mamy taką straszniejszą, zobaczcie, mamy tutaj drzewa ogólnie i mamy wejście do zamku, zobaczcie, moi drodzy. Tylko czemu nie, szkoda, słuchajcie, że nie ma wyższych pięter tego zamku, ale, moi drodzy, zobaczcie, że mamy tutaj normalnie już możemy, słuchajcie, chodzić sobie po tym zamku, więc, moi drodzy, jest spoko. W każdym razie, zobaczcie, tutaj mamy okno i zobaczmy, czy coś tam, słuchajcie, jeszcze takiego jest. Zobaczcie, mamy tutaj budkę na początku, mamy tutaj, zobaczcie, dynki wielkie. No i, moi drodzy, tutaj, zobaczcie, nic nie ma poza takimi bardzo dziwnymi, zobaczcie, ej, to jest dziwne, takie kominy tutaj, takie, zobaczcie, wentylacja jakby tutaj, o tu, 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 tu za mną, zobaczcie. To jest trochę dziwne, moi drodzy, ale okej, chyba nic więcej tutaj na razie nie ma, słuchajcie, więc pójdźmy sobie, wreszcie zajrzyjmy do nowego update, słuchajcie, pokażę wam wszystko, jak wygląda, więc słuchajcie, lecimy sobie do Green Hilla i zobaczmy, moi drodzy, jak właśnie przejść ten nowy update, słuchajcie, ja już wiem i właśnie wam to zaraz pokażę, moi drodzy, więc przejdźmy teraz do tego. No i, moi drodzy, zobaczcie, że żeby odblokować Witch Roach, potrzebujemy wypełnić trzy questy, czyli trzy wyzwania, a do tego, zobaczcie, mówi nam tutaj Witch Roach, że Dark Gaia Energy has a African Sonic, I want to create a potion. Okej, czyli energia z e, jakiejś mrocznej gai e, wpływała na Sonika, chce stworzyć potkę, czyli miksturę, a po, pozw pozwoli Sonicowi wytrzymać złe moce, okej, i potrzebuje mieć tutaj rzeczy na tą potkę, czyli na tą, słuchajcie, miksturę. I musimy tutaj zdobyć siedemdziesiąt pięć tysięcy seashell from underwater, czyli słuchajcie, jakby skorupek. Potrzebujemy zdobyć trzydzieści pięć wulkanicznych krystali i, moi drodzy, dwieście takich specjalnych kwiatów, moi drodzy, właśnie jakby wiedźmy, co nie? I każdy z tych challenge'y jest, słuchajcie, w innej krainie, więc przejdźmy teraz, słuchajcie, do pierwszego, czyli, moi drodzy, do siedemdziesięciu pięciu tysięcy seashellów właśnie, moi drodzy, zobaczcie, z Green, z Green Reefa, zobaczcie, i pod nad każdym światem mamy ikonkę, zobaczcie, co tam da się zdobyć, więc słuchajcie, pójdźmy sobie do Green Reefu i już wam, słuchajcie, mówię, z czym to się właśnie je i jak to, słuchajcie, najszybciej zebrać. Zobaczcie, pójdziemy sobie teraz do Green Reefu i teraz zobaczcie, że tak wyglądają właśnie te muszle i zobaczcie, że każda muszla liczy się, moi drodzy, jako dwadzieścia pięć i zobaczcie, moi drodzy, że te muszle tutaj są naprawdę wszędzie, zobaczcie, one są po całym dnie porozstawiane, słuchajcie, tylko niestety nie ma ich tak dużo na tym dnie, zobaczcie, one są tylko tak bardziej pojedynczo, zobaczcie, mamy jakąś pojedynczą muszlę i tak dalej, zobaczcie, ale nie ma takich naprawdę dużych skupisk tych muszli, co jest, moi drodzy, trochę męczące, bo zobaczcie, że trzeba będzie się nachodzić i zbierać, ale słuchajcie, już wam pokazuję pewien sposób, który wam, słuchajcie, bardzo ułatwi robotę. To, co musicie, moi drodzy, zrobić, to wejść w shop, wejść, moi drodzy, w Redeem Codes i jeżeli, słuchajcie, jeszcze nie wykorzystaliście, to wykorzystajcie, słuchajcie, kod Amazing trzydzieści pięć albo, moi drodzy, kod dwadzieścia pięć K i słuchajcie, każdy z tych kodów da wam trzydzieści minut magnesu, słuchajcie, który pozwoli wam przyciągać te muszle i po prostu, słuchajcie, sobie biegać po mapie. W każdym razie, moi drodzy, jeżeli już wykorzystaliście te kody, to możecie, moi drodzy, właśnie na luzie sobie otwierać te gifty i słuchajcie, z tych giftów właśnie, słuchajcie, zdobyć magnes, bo tak można. Albo, moi drodzy, możecie sobie upgrade'ować ciało, albo, słuchajcie, użyć e, koła fortuny na samym spawnie, bo tam też macie szansę na zdobycie właśnie, moi drodzy, magnesu, ale, moi drodzy, ogólnie najprostszy sposób to jest właśnie, słuchajcie, wziąć sobie magnes i po prostu, słuchajcie, pochodzić sobie po mapie i poprzyciągać, słuchajcie, właśnie te seashelfy, bo naprawdę dosyć długo będzie się je zbierać, słuchajcie. W każdym razie to jest właśnie sposób na pierwszy quest. Przejdźmy teraz, słuchajcie, z powrotem do Green Hillu i słuchajcie, przejdźmy do kolejnego questu, słuchajcie, który będzie już troszeczkę inny, bo słuchajcie, jest on w innym świecie i musimy, słuchajcie, zebrać troszeczkę inne rzeczy. Więc, moi drodzy, pójdźmy sobie z powrotem na spawn, zobaczcie, gdzie mamy właśnie całe te questy i teraz zobaczcie, że drugi quest polega na tym, że, moi drodzy, musimy zdobyć trzydzieści pięć wulkanicznych krysztali na Hilltopie. I to jest, słuchajcie, bardzo proste, zobaczcie, musimy pójść na Hilltopa, o tutaj, zobaczcie. I teraz jak będziemy, słuchajcie, na Hilltopie, to Hilltop jest, słuchajcie, taki bardzo ładnym światem ogólnie, w sensie wszystko tam fajnie wygląda. I teraz, moi drodzy, musicie po prostu pójść sobie tutaj i, moi drodzy, po prostu zdobyć te wulkaniczne kryształy, słuchajcie, one się chyba respawnią w ogóle, więc zobaczcie, moi drodzy, mam tutaj jeden kryształ i on się, słuchajcie, liczy jako jeden, drugi, trzeci, słuchajcie, i każdy z tych kryształów liczy się niestety, moi drodzy, jako jeden, więc po prostu musicie sobie pobiegać po mapie i po prostu, słuchajcie, pozdobywać te kryształy, słuchajcie, poniszczyć Tutaj, słuchajcie, niestety magnes nie pomoże, bo słuchajcie, musimy po prostu na nie tak jakby spin dash, tak, tak dashować, słuchajcie, czyli strzelić na nie. W każdym razie, moi drodzy, bardzo prosto jest je zebrać, bo naprawdę, słuchajcie, wystarczy tylko pobiegać sobie po mapie i jakby już wszystko macie. W każdym razie to jest bardzo proste, przejdźmy, słuchajcie, sobie do kolejnego, moi drodzy, właśnie questu i, moi drodzy, już wam mówię, co trzeba zrobić na ostatni quest. Moi drodzy, musimy zebrać dwieście Witch Bloomsów w Snow Valley, czyli, moi drodzy, dwieście specjalnych takich kwiatków, moi drodzy, wiedźmińskich, jakby, no bo wie, jakby wiedźmy, nie wiedźmińskich, słuchajcie, tylko wiedźmy. I moi drodzy, musimy po prostu pochodzić sobie po Snow Valley i podobnie jak tam, słuchajcie, po prostu zestrzelić te, zobaczcie, e, te kwiatki, zobaczcie, musimy po prostu zeskoczyć i zestrzelić, moi drodzy. No i tak to wygląda, też niestety, słuchajcie, trzeba pobiegać sobie po mapie i, słuchajcie, ich poszukać, ale moi drodzy, jak już je znajdziecie, to naprawdę, słuchajcie, po prostu trzeba po prostu je zestrzelić, rozpędzić się i naprawdę bardzo łatwo jest je zdobyć. W każdym razie, moi drodzy, to jest właśnie sposób na trzeci quest, słuchajcie, bardzo, bardzo prosty. My sobie teraz wrócimy do Green Hilla, słuchajcie, i pokażę wam tylko jeszcze jedną rzecz, bo w ogóle, moi drodzy, jakbyśmy chcieli zdobyć sobie tą właśnie, moi drodzy, witchkę, ale nie, moi drodzy, przez questy, to musimy zapłacić prawie tysiąc robuxów, to jest naprawdę bardzo dużo. A jak, moi drodzy, w ogóle chcemy kupić coś innego, to mamy, zobaczcie, tutaj Reaper Metal Sonica, który kosztuje, moi drodzy, osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć robuxów, słuchajcie, no czyli też sporo, co nie? I zobaczcie w ogóle, że mamy tutaj, okej, mamy tutaj, ej, zobaczcie, mamy tutaj, a tak, mamy Sonika, zobaczcie, który się zatruł i musimy, słuchajcie, miksturę opracować, żeby go uwolnić. I zobaczcie, że mamy wszędzie muchomorki, ojej, zobaczcie, wszędzie są muchomory tutaj, więc słuchajcie, śmiesznie to wygląda. W każdym razie, moi drodzy, update jest bardzo fajny, fajnie, że rozłożyli questy na różne, słuchajcie, mapy ogólnie. W każdym razie jestem ciekaw, czy jeszcze coś będą, słuchajcie, dodawać do Pumpkin Hillu. W każdym razie pamiętajcie, aby zostawić łapę w górę, suba z dzwonkiem i napiszcie, słuchajcie, koniecznie w komentarzu, co sądzicie o tym update'cie, moi drodzy, bo według mnie jest on, słuchajcie, naprawdę bardzo fajny. W sensie fajnie, że wreszcie dodaje takie, słuchajcie, międzymapowe questy, a moi drodzy, też fajnie byłoby zdobyć właśnie tą, moi drodzy, jakby Witch Roach, więc to byłoby na tyle, moi drodzy, pamiętajcie, żeby zostawić łapę w górę, suba z dzwonkiem, elo, papa, siema i cześć!